Ilona Popo! Da bajo, da bajo, da bajo, da popo. Chcę moją czapkę!
Jona, pozwolisz mi na chwilę dotknąć twojej żony?
W jakim celu? No i zobaczcie, co mi wyszło z mojego dobrego serca. Już moja mama mi mówiła, jesteś delikatny, zbyt delikatny dla tego świata. Będą cię oszukiwali na prawo i lewo. Obiecaj mi, że to nie jest zawał serca. A skąd wiesz?
Obiecuję.
Jesteś lekarką?
Ufam swoim zmysłom.
A twoje zmysły, twoje słowa, twoje obietnice. Przypomniała mi się moja matka. Na łożu śmierci obiecałem jej, że nie umrze. Ona też polegała na mnie. A teraz zapłacę cenę za rozczarowanie, jakim obdarowałem moją matkę.
Mieliśmy też kilka dobrych chwil.
Nie pamiętam.